Piąty ogólnopolski turniej Żaków, Pingla Cup, e, turniej tenisa stołowego w Grodzisku Mazowieckim. E, przed kamerami kolejni goście. E, Mateusz Jesse, e, zawodnik, e, Żak e, i pan e, e, Krzysztof Knapik. Reprezentujecie M K L S e, Krajna Sępólno-Krajeńskie, miejscowość, która jest położona dwadzieścia kilometrów od wsi, w której ja się wychowałem i spędziłem dzieciństwo, więc to jesteście moimi krajanami. E, Mateusz, obserwowałem twoją grę, bardzo taką wyrównaną, zaciętą. Widziałem, że pięknie przebijasz forehandem, backhandem.
Stół numer osiem, Marta Knapik, Lena Rucińska, Lena Rucińska, Marta Knapik, stół numer osiem.
Masz taki styl gry, który przypomina mi bardzo styl gry pana, pa, Panagiotisa Gionisa, który jest zawodnikiem w naszym zespole Superligi. Jak to się stało, że wybrałeś sobie właśnie taki styl gry, taki ci się spodobał?
No bo na początku było tak, że grałem tenisa stołowego dwoma okładzinami gładkimi, ale wtedy trener stwierdził, że gram słabo backhandem i wtedy założył mi chopa długiego na backhand.
Długiego czopa na backhand, ale e, okej, i też tak zau- zauważyłem, że ty lubisz utrzymywać piłkę w stole, przebijać e, w backhand, w środek, w forehand i tak e, jesteś cierpliwy, jesteś wytrwały. E, a widziałeś może, jak gra Panagiotis Gionis?
Tak, nie.
A widziałeś e, jakiegoś zawodnika z czołówki świata, który, e, który gra w podobny sposób jak ty?
Stół numer sześć, Magdalena Zatyka, Aleksandra Witkowska.
Jakichś tam obrońców oglądałem.
Julia Witkowska. Julia Witkowska, Magdalena Zatyka, stół numer sześć.
Jakiś, tak? Ale nie pamiętasz nazwiska. To ja ci mogę podpowiedzieć, że takim wybitnym obrońcą jest Joo Se-hyuk, był wicemistrzem świata z dwa tysiące trzeciego roku z Paryża.
Mariusz Wiśniewski proszony tutaj na chwilę do mnie.
No i nasz Panagiotis Gionis, zawodnik, który wygrał wszystkie gry, gry w tym roku w playoffach Superligi i dzięki jego też grze, świetnej dyspozycji w finale pokonaliśmy Dekorglass Działdowo.
Stół numer dwa, Aleksandra Lechowicz, Maja Łakoma. Maja Łakoma, Aleksandra Lechowicz, stół numer dwa.
To tak ci mogę podpowiedzieć, że warto tych zawodników po, po podglądać, jak oni sobie radzą. A powiedz mi, jak często trenujesz?
Cztery razy w tygodniu i mam w sobotę i w niedzielę turnieje.
Cztery razy w tygodniu, a w sobotę, w niedzielę grasz zawody. A ile, jak długo trwa jeden trening?
Od godziny do dwóch i pół godziny.
Od godziny do dwóch i pół, czyli to długo trenujesz. A proszę mi powiedzieć, panie Krzysztofie, jak to się stało, że trafiliście do Grodziska? Skąd dowiedzieliście się o turnieju?
My po prostu przeglądamy wszystkie te propozycje, które są na P Z T S-ie i tam był, była informacja i postanowiliśmy, że przyjedziemy, bo za tydzień mają Mistrzostwa Polski Chłopacy występują i dziewczyny i stwierdziliśmy, że warto takie przetarcie zrobić, nie?
To kawał drogi z Sępólna, cztery godziny.
Tak, ale to nie ma problemu dla nas.
A, to cieszę się, że są ta, takie osoby, zapaleńcy ping-pongowi w naszym kraju, że potrafią pokonać no, ogromny dystans, pół Polski przejechać, żeby uczestniczyć w turnieju. A czy jest coś, co już może słyszał pan wcześniej o naszych zawodach?
Nie, nie, nic nie słyszałem. Pierwszy raz jestem.
Aha, to też świadczy o tym, że mamy co do, do, do zrobienia, jeśli chodzi o promocję naszego turnieju.
No, myślę, że i tak to jest dobrze rozpropagowane, tylko trzeba mieć chęci, nie? Chęci i, i zawodników. <laughs>
A proszę mi coś powiedzieć o ping-pongu w ogóle w Sępólnie, bo to jest piękne miasto z fantastycznymi jeziorami. Widziałem też, że jesteście organizatorem turnieju ogólnopolskiego. Macie, macie piękne obiekty. Proszę mi coś powiedzieć o całej sekcji tenisa stołowego w, w Sępólnie.
Znaczy obecnie mamy sekcję w, dziewczyn i chłopaków. Mamy dużo takich o małych zawodników. Kłopot jest od kadeta, juniora, bo tam już się wtedy wykluczają. Mamy trzecią ligę seniorów, piątą ligę, gdzie się ogrywają młodzi. No i dla młodszych jeszcze mamy ligę, młodzi- ligę młodzieżową i tak sobie radzimy tam po prostu, nie?
A to, to w takim razie e, klub jest dosyć rozwinięty. E, proszę mi powiedzieć, e, pan wspomniał, że jest pan opiekunem dzisiaj, a kto jest trenerem?
Trenerem jest kolega Marcin Lica.
To e, Marcin?
Nie ma go tutaj dzisiaj.
Przepraszam, jak ma na imię?
Marcin.
To może pozdrowimy pana Marcina, trenera, tak? E, pomachamy. E, pewnie będzie nas oglądał. E,
Bo córka gra ważny teraz.
pewnie córka gra mecz. Dobrze, dziękuję bardzo, ja dokończę rozmowę. Bardzo panu dziękuję. Dziękuję bardzo.